Dzień dobry. W czym mogę pomóc? Męskie perfumy na prezent? Oj, nie wiem, czy perfumy to taki dobry pomysł na prezent. Ciężko trafić w gust osoby obdarowywanej. Chyba że ma się na oku konkretny flakon, który ta osoba przetestowała i zaakceptowała. Nie? No właśnie. To może to nie jest taki dobry pomysł. No nie, nie mamy tutaj nic innego oprócz perfum. Nie, proszę nie wychodzić. To były tylko takie moje luźne przemyślenia, niekoniecznie potrzebne w tej chwili. Ciągle zapominam, że jeżeli ktoś wyjdzie bez kupowania, to nie dostanę premii sprzedażowej. Nie, nic, nic, mówiłam do siebie. Zapraszam. Za chwilę pokażę testery męskich perfum. Część mam tutaj, a reszta w zasadzie nie wiem, gdzie jest. Wczoraj było tych testerów dużo więcej. Nie wiem, co się z nimi stało. Może zapis z monitoringu będzie wiedział. No ale to już będzie takie dodatkowe zadanie dla mnie na później. Mniejsza o to. Może to nawet lepiej, że na teraz mamy mniejszą ilość flakonów do wyboru. Im mniej możliwości, tym łatwiejszy wybór. To od czego zaczniemy? Czy jakiś flakon szczególnie rzuca się w oczy albo wygląda wyjątkowo zachęcająco? No jak to kto wybiera perfumy po flakonach? Na przykład ja. Przecież to bardzo ważne, żeby flakon, który stawiamy na półce, wyglądał dekoracyjnie. Nie chodzi o sam zapach. No dobrze, może niektórym osobom chodzi o sam zapach. Przedstawiam tylko mój punkt widzenia. Mniejsza o to. Może sama coś zaproponuję, skoro na pierwszy rzut oka żadne perfumy nie wydają się szczególnie zachęcające. Możemy zacząć na przykład od tego zapachu. Chyba nie zostanę posądzona o kierowanie się wyglądem flakonu. Ten akurat jest całkiem zwyczajny. Nie mówię, że brzydki, ale zwyczajny.
Właściwie to nawet nie do końca wiadomo, co to za perfumy. Tutaj mamy jakiś znaczek, ale nie widzę, żeby było cokolwiek więcej napisane. Może na spodzie będą jakieś informacje. Tak. Emporio Armani, Diamonds, woda toaletowa. To takie tajemnicze perfumy. Trzeba się trochę bardziej postarać, żeby je zidentyfikować. Proszę bardzo. Proszę sobie psiknąć. W końcu po to są te testery. A ja opowiem w tym czasie coś więcej o tym zapachu, bo przecież po to tu jestem. Jest to zapach z kategorii drzewno-aromatycznej i nuty głowy stanowi tutaj bergamotka oraz drzewo gwajakowe. Nie wiem, co to za rodzaj drzewa, ale trzeba przyznać, że brzmi to całkiem elegancko. Do nut serca należy pieprz syczuański, cedr, a nuty bazy to bursztyn i kakao. Przynajmniej nuty bazy brzmią swojsko. Widziałam, że udało się psiknąć testerem. Jak? Jak ten zapach się podoba? No, rozumiem, że tutaj jest chęć przetestowania większej ilości zapachów. Ciężko zdecydować się tak na pierwszy z brzegu, chociaż przyznaję, że oszczędziłoby mi to dużo czasu i mogłabym zająć się sprawdzaniem na monitoringu, co się stało z resztą naszych testerów. Ale oczywiście rozumiem chęć testowania dalszych zapachów. No nie, niestety nie mam takich specjalnych papierków do testowania perfum. Wiem, o co chodzi, ale nie mamy czegoś takiego. Mieliśmy, ale nie mamy. Nie wiem dlaczego. Tego chyba raczej nikt nie chciałby wynosić. Po co? To tylko papierki. To chyba nie jest wartościowe, prawda? No właśnie, też mi się tak wydaje. W każdym razie proszę używać ręki do testowania kolejnych zapachów. To może w takim razie następny zapach, który sprawdzimy, to będzie ten. Czyli już czytam, co to. Chanel Allure Homme Sport. Najpierw myślałam, że ta nazwa to Home Sport, ale mamy tutaj podwójną literkę M, więc nie dałam się nabrać.
Ale trzeba przyznać, że to jest trochę podchwytliwe. Otworzymy ten flakon i muszę powiedzieć, że już korek sprawia takie luksusowe wrażenie. Jest ciężki, dobrze wyprofilowany. Ma na górze logo Chanel, z boku napis Chanel, więc nawet jeżeli tymczasowo rozdzielimy korek i flakon, to na pewno bez problemu później dopasujemy je do pary. I być może gdybyśmy kiedyś stracili ten flakon, a zostałby nam sam korek, może on byłby już sam w sobie coś warty, właśnie dzięki temu logo. Nie, niekoniecznie. No może i nie. Nie znam się tak bardzo na korkach, ale ten naprawdę mi się podoba. Ale oczywiście nikt nie przychodzi do perfumerii kupować korki. Chodzi raczej o perfumy. Przejdźmy więc do samego flakonu, który w brzmieniu jest dosyć metaliczny. Poza tym jest dosyć ciężki, więc może i rzeczywiście jest zrobiony z metalu albo jakiegoś takiego naprawdę twardego, porządnego plastiku. Trudno powiedzieć, ale wrażenie jest bardzo dobre. Proszę bardzo. Proszę sobie psiknąć na rękę, bo papierka, jak już mówiłam, nie posiadam. Ale widzę, że nie jest potrzebny. Najpierw jeden nadgarstek, później drugi. Później można trochę psiknąć na jedną dłoń, później na drugą. Później trochę w okolice łokcia, później drugiego łokcia i wtedy właśnie skończą nam się te testery. Naprawdę nie ma się czym martwić. I jak wrażenia? Świeżo, może i świeżo. Producent opisuje ten zapach jako drzewno-przyprawowy, ale już wśród nut głowy znajdują się nuty morskie, które mogą rzeczywiście nadawać takiej świeżości, lekkości. Oprócz tego mamy tu pomarańcze, aldehydy, czerwoną mandarynkę, w nutach serca pieprz, neroli oraz cedr, a w nutach bazy Fasolę tonka, wanilię, białe piżmo, bursztyn oraz żywicę. Bardzo tego dużo. Nie wiem, jak oni to zmieścili w jeden flakon, ale zrobili to. Brawo dla nich. To dużo składników. Trudna kompozycja. Czyli rozumiem, że mogę już szukać pełnowartościowego flakonu. Nie. Sprawdzamy dalej. No dobrze. Nie pogania mnie, nie. Nie ma tu więcej klientów, nie musimy się śpieszyć. Już wybieram dla nas kolejny zapach do przetestowania. Może w takim razie wrócimy znowu do zapachu Armaniego. To jest Armani Code. Zapach z kategorii drzewno-aromatycznej. Otworzymy go. No i tym korkiem już bym się tak nie zachwycała. Też jest ciężki i porządny, ale już nie leży tak dobrze w dłoni. Czuję, że mógłby mi w każdej chwili wypaść, poturlać się gdzieś, wpaść w jakąś szczelinę, miałabym problem ze znalezieniem go. W kategorii korków na razie zwycięża ten zapach Chanel, ale oczywiście rozumiem, że to nie jest najważniejsza kategoria, kiedy porównujemy perfumy. Proszę bardzo. Proszę sobie gdzieś tam psiknąć w wolnym miejscu. Ja też muszę sobie ten zapach przypomnieć, bo szczerze mówiąc dawno go nie wąchałam. Tak, już pamiętam. Już pamiętam, co to było. Mamy tutaj wśród nut głowy bergamotkę, zarówno kwiaty, jak i liść. Ktoś, kto tworzył ten zapach, niewątpliwie był fanem bergamotki. Wśród nut serca mamy irys, szałwię i aldehydy, a bazę stanowi cedr i fasola tonka. Więc troszkę bardziej minimalistycznie niż te perfumy, gdzie tych składników było rzeczywiście przytłaczająco dużo. Tutaj jest ich mniej, ale sam zapach wydaje się cięższy. Czy to plus, czy minus, to już jest taka indywidualna kwestia do oceny. Jak rozumiem, testujemy dalej.
No mi osobiście byłoby łatwiej wybrać z trzech zapachów niż z sześciu, ale to też każdy ma prawo do własnych preferencji. Więc przejdziemy może teraz do zapachu w ciekawszym flakonie i przyjrzymy się temu flakonowi. Zapach Paco Rabanne i nazywa się One Million. Jest to woda toaletowa z kategorii drzewno-przyprawowej. Flakon nie ma korka, więc sobie o nim nie porozmawiamy. Ale za to sam flakon jest bardzo ciekawy. Miał chyba w założeniu wyglądać jak sztabka złota. Nie wiem, czy sztabka złota jest warta 1 milion czegokolwiek. Ani nawet nie wiem, czy sztabka złota dokładnie tak wygląda. Tak się składa, że nie miałam okazji jeszcze trzymać sztabki złota w dłoniach. Może po sezonie świątecznym, jeśli uda mi się uskładać wyjątkowo dużo premii sprzedażowych. Kto wie, kto wie. Proszę bardzo. Zachęcam do psiknięcia sobie. Na przykład, nie wiem, może gdzieś koło łokcia. Będzie się trzeba trochę bardziej nagimnastykować, żeby wrócić do tego zapachu, ale przynajmniej będzie oddalone od pozostałych. Nie, nie wydaje mi się, żeby to było zabawne. Po prostu staram się dać jakieś praktyczne wskazówki, skoro nie mamy papierków. Ale dzięki temu nie będziemy śmiecić niepotrzebnie. To takie trochę zero waste z naszej strony. Wymuszone, ale zawsze. I jak wrażenia? Mi też się wydaje, że flakon jest ładniejszy niż sam zapach. Ale dla porządku powiem, że wśród nut głowy mamy tutaj mandarynkę i grejpfruta. W nutach serca cynamon, nuty przyprawowe oraz róże. A wśród nut bazy znowu dużo pozycji. Jest tutaj bursztyn, skóra, nuty drzewne oraz indyjska paczula. Dużo tego.
Efekt jest dobry, przyjemny, ale może rzeczywiście niepowalający. Ale sam flakon bardzo pomysłowy. Gdybym miała wybierać po flakonie, to chyba to byłby jednak zwycięzca w kategorii flakony. Jeśli chodzi o inne kategorie poboczne, to w kategorii korek zwycięża nadal ten Chanel. Wprawdzie nie miał na razie dużej konkurencji, ale zaraz obejrzymy sobie jeszcze jeden flakon z korkiem. Na przykład ten. Różni się on trochę kolorystycznie, bo jest taki niebiesko-zielony, morski. To miła odmiana po wszystkich tych stonowanych szarościach, czerniach, srebrach. Do tej pory tylko ta sztabka złota nam się wyłamywała ze schematu. A tutaj mamy kolejny, taki bardziej kreatywny, przynajmniej pod względem koloru flakon. Jest to zapach firmy Lempicka i nazywa się Green Lover. To woda toaletowa w kategorii aromatyczno-przyprawowej. Korek jest dosyć tandetny i plastikowy i na pewno nie zdetronizuje tego Chanel. Ale sam zapach jest ciekawy. Bardzo proszę psiknąć sobie, no już tam według własnego uznania, bo rady ostatnio nie spotkały się z dobrym przyjęciem. Na flakonie mamy tutaj taki, nie wiem, chyba liść albo jakiś inny kształt. Wygląda to ładnie. Tak myślę, że to miał być liść. Natomiast sam zapach ma w nutach głowy zieloną mandarynkę i pieprz. W nutach serca mamy tutaj gin, miętę, jagody jałowca, a w nutach bazy wanilię oraz piżmo.
I rzeczywiście, mimo że to jest kategoria aromatyczno-przyprawowa, czyli wydawałoby się taka raczej ciężka, to może właśnie dzięki mięcie ten zapach jest jednak taki bardziej zielony, świeży i lekki. Całkiem przyjemny i gdybym sama miała coś polecać, to w kategorii zapachów właśnie chyba ten podobałby mi się najbardziej. Gdybyśmy mieli wybierać najlepszy korek, no to ten. I najlepszy flakon, no to ten. Mam nadzieję, że moje wskazówki są pomocne. Nie widzę tutaj zbyt dużego entuzjazmu. Ale ostatecznie nie znam przecież osoby, która zostanie obdarowana tym zapachem, więc wolę zwrócić uwagę na wszystkie możliwe aspekty, a nie tylko na jeden. Myślę, że nie ma w tym nic złego. I tak oto obejrzeliśmy już wszystkie testery. Nie, naprawdę został nam jeszcze jeden. Jejku, coś wolno to idzie. Ale tak, rzeczywiście został nam jeszcze ten zapach. Pominęłam go, bo przecież testowaliśmy już jeden zapach Chanel. Podświadomie uznałam więc, że nie będzie sensu testować dwóch. Co za dużo to niezdrowo. Ciężko będzie później wybrać, no ale dobrze. Otworzymy go sobie. Widzę, że uwagi o korkach nie spotykają się z ciepłym przyjęciem, więc sobie je tym razem daruję. Sam flakon jest dosyć prosty. Proszę sobie przetestować ten zapach. Też już nie będę sugerować, gdzie go psikać. No ale akurat tam to już był ten poprzedni Chanel. To nawet ja pamiętam, proszę uważać, bo to się wszystko wymiesza. Co to za testowanie, jak jeden zapach się psika na drugi? Mam taki marker wodoodporny na zapleczu, mogę go przynieść i podpiszemy te zapachy na skórze. Nie? No to nie. To proszę się bardziej postarać i zapamiętywać, co gdzie jest psikane, bo naprawdę szkoda naszego czasu, zwłaszcza mojego. A przecież miałam na początku taki dobry pomysł, co gdzie psiknąć. Wystarczyło mnie posłuchać. No dobrze, wracając do naszych perfum. To jest to zapach Chanel Egoist i jest to woda toaletowa z kategorii drzewno-przyprawowej, która mam wrażenie przewija się tutaj dosyć często. To bardzo mocny zapach. Myślę, że wystarczy jedno psiknięcie i będzie się intensywnie pachnieć cały dzień.
A jeśli ktoś lubi się psikać intensywnie i zrobi to właśnie tym zapachem, to może być trudnym towarzyszem podróży w komunikacji miejskiej i trudnym towarzyszem pracy, jeżeli nie ma własnego gabinetu w biurze. Ale dla niektórych osób to będzie oczywiście plus, bo są tacy, którzy lubią mocne perfumy i lubią, żeby było je czuć na całym piętrze. Nie oceniam. Wśród nut głowy mamy tutaj brazylijskie drzewo różane, kolendrę, sycylijską mandarynkę, czyli takie raczej geograficzne pojęcia dominują. Wśród nut serca cynamon, róża i goździk i wśród nut bazy drzewo sandałowe, tytoń, wanilia, skóra i bursztyn. Czyli znowu mamy dużo składników, tak jak tutaj. Chanel chyba lubi tak napakować do tych flakonów, co się da, w nadziei, że kompozycja wyjdzie dobrze. Zazwyczaj tak właśnie jest. Ale ten zapach jest naprawdę bardzo mocny. I raczej bym go nie polecała na prezent, bo trzeba mieć bardzo specyficzny gust, żeby się cieszyć tak mocnym zapachem. Aha, rozumiem, że najbardziej się podoba właśnie ten. Może ja się w ogóle niepotrzebnie produkuję, wystarczyło po prostu zostawić te flakony i wyjść na zaplecze i wrócić, kiedy będzie podjęta decyzja. No ale to już taka wskazówka dla mnie na przyszłość. Nie, nie mam żadnych pretensji, skądże, po to tu jestem, żeby opowiadać o zapachach i flakonach. Chociaż przyjemniej by się opowiadało, gdyby moje sugestie były bardziej brane pod uwagę. Mniejsza o to. Dobrze, już przynoszę pełnowartościowy flakon. Zapakowany w pudełko. No nie wiem, czy nie powinno być zafoliowane. W sumie to skąd mam wiedzieć? Taki stał na półce, no to taki wzięłam. Nie wydaje mi się, żeby to pudełko było otwierane. Chyba wszystko jest okej. Proszę się nie przejmować brakiem folii. Może to tak już po prostu ma być.
To co? Może być? Okej, super. To w takim razie bardzo proszę o płatność. Będzie kartą. Dobrze. Tutaj jest terminal. Wyświetliła się kwota i można już płacić. No tak, rzeczywiście to jest duża kwota, ale można się było tego spodziewać po perfumach Chanel. No jak to bez przesady? To wcale nie jest tak dużo jak na perfumy. Przecież to jest aż 100 ml. To duży flakon. Nie, nie wydaje mi się, żeby to była za duża kwota. Duża to nie to samo co za duża. Pewnie gdyby sprawdzić w internecie, to udałoby się znaleźć ten zapach taniej. No ale ja wtedy nie dostanę premii sprzedażowej. A tak się tutaj napracowałam, żeby wybrać ten idealny zapach. Nie, nie, proszę nie wychodzić. Żartowałam z tym internetem, tam na pewno jest 2 razy drożej. Halo, proszę wracać. Nie. No w tym tempie to raczej nie uskładam szybko z premii sprzedażowych na sztabkę złota. Ale może chociaż uskładam na flakon w kształcie sztabki złota. To zawsze coś. I przynajmniej pomogłam wybrać zapach. Produktywny dzień. A teraz mogę iść na zaplecze, oglądać monitoring i sprawdzić, co się stało z resztą testerów. Chociaż już o 6 zapachach opowiadało się całą wieczność, więc może lepiej, żeby się więcej nie znalazło. Zobaczymy. Nawet do widzenia na koniec nie usłyszałam. Ale ja jestem kulturalna, więc powiem sama do siebie. Do widzenia.